Z nami Karolina Kochaniak-Sala, dziś na naszej scenie dwukrotnie odbierając nagrodę dla drużyny roku i także w swoim imieniu za piąte miejsce w kategorii Sportowiec Roku. Ten ubiegły rok dla pani był słodko-gorzki, bo, sukces, bo sukcesów sportowych było z Zagłębiem Lubin dużo, ale była też kontuzja. Wielu sportowców mówi, że po kontuzjach często wracają silniejsi, mocniejsi, a jak właśnie było w pani przypadku?
Powrót po kontuzji w moim przypadku był dość ciężkim przeżyciem dla mnie. A ogólnie cała kontuzja była jakby najtrudniejszym momentem w moim sportowym życiu. A cieszę się, że, że to się zamknęło w tych siedmiu miesiącach, że zdążyłam wrócić jeszcze na mecze eliminacyjne do Ligi Europy razem z zespołem i dzięki temu też mogłam brać udział w Mistrzostwach Europy. Cieszę się, że to już za mną. A tamten rok był trochę zwariowany. Momentami było naprawdę ciężko, ale cieszę się, że, że wyszłam z tego, że miałam tylu wspaniałych ludzi wokół siebie, którzy mnie wspierali, pomagali mi na każdym kroku i, i dzięki temu też dzisiaj tutaj mogłam odebrać tą nagrodę indywidualną oraz wystąpić razem z zespołem.
Za panią, jak i za całym Zagłębiem rok dominacji potrójnej, bo to było mistrzostwo, puchar, superpuchar. Zagłębie de facto dominuje od kilku lat, a takich zespołów w lidze niespecjalnie się lubi. Czy pani czuje, kiedy właśnie mierzy się z poszczególnymi rywalkami, że jednak w, w Orlen Superlidze jest takie hasło bij mistrza, kiedy właśnie przychodzi do, do właśnie starcia z Zagłębiem Lubin?
Czy hasło bij mistrza obowiązuje, czy ja to czuję? Szczerze to nie myślę o tym. E, tak naprawdę my na każdy mecz wychodzimy tak samo nastawione, my wychodzimy po to, żeby u nas w lidze zdobywać trzy punkty z mecz, w każdym meczu. E, ta poprzeczka jest stawiana coraz wyżej, bo łat-, łatwiej jest zdobyć to mistrzostwo niż później z sezonu na sezon je obronić. My również stawiamy sobie te cele, żeby w tym sezonie w Europie troszkę więcej ugrać niż to było w poprzednich sezonach i jak na razie myślę, że całkiem dobrze się sprawujemy.
No właśnie, wspomina pani o Europie. Jeśli chodzi o polskie parkiety, to Zagłębie dominuje. W Europie jeszcze nie, natomiast te ostatnie mecze w Lidze Europejskiej wskazują, że ta Europa chyba nie jest tak daleko, jeśli chodzi o poziom sportowy. Jeśli chodzi o te właśnie europejskie puchary, jakie ambicje ma pani jako zawodniczka i także jako przedstawicielka Zagłębia Lubin? Jak wysoko właśnie Zagłębie w tych europejskich pucharach mierzy?
Jeżeli chodzi o Ligę Europy w, tych, w tym sezonie, moim marzeniem, moim celem na ten sezon na pewno jest awans tej grupy i myślę, że jako drużyna powoli do tego dążymy. Co prawda z nami dopiero trzy mecze, w tym dwa zwycięstwa i wiemy, że niewiele brakuje nam do tego, żeby ten awans zrobić.
Eee, ciężko mi powiedzieć tak naprawdę, co, co z tego dalej wyjdzie, bo, bo to później już boisko weryfikuje tak naprawdę w każdym z tych meczy. Ale wiem, że to doświadczenie zebrane z zeszłego sezonu, gdzie grałyśmy w Lidze Mistrzyń, na pewno teraz procentuje i, i wiemy, że ta Europa jest coraz bliżej i wiemy, że możemy zrobić niespodziankę.
Już pytanie, pytanie właśnie na koniec, na luzie. Czy łatwiej jest właśnie rzucić z ósmego metra na parkiecie, czy jednak wystąpić na takich medialnych, uroczystych właśnie wydarzeniach, jak właśnie dzisiejsza gala sportu?
Oczywiście, że o wiele łatwiej jest mi na parkiecie. <laughs> Tam, tam lepiej się odnajduję niż przed mikrofonem tutaj. E, Ale to ciekawe doświadczenie i naprawdę ogromne wyróżnienie dla mnie znaleźć się w gronie tylu wspaniałych sportowców. Mam też tę przyjemność, że na co dzień otaczam się wspaniałymi sportowcami. Mam tu na myśli moją drużynę, bo gdyby nie one, no możliwe, żebyśmy tutaj nie rozmawiali.